Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa. No i dzisiaj pomówimy sobie o kolejnym filmie, który jest zdecydowanie, przynajmniej moim zdaniem, godny uwagi. Kolejnym filmie, który jest, no jakby nie patrzeć, horrorem. I kolejnym filmie, który być może umknął uwadze części z was. Mojej umknął, niestety. Nie mówię tutaj o trzech różnych filmach, mówię o jednym filmie, który zalicza się do każdej z tych kategorii, mianowicie o Gretel and Hansel, czyli Małgosi i Jasiu. Jest to film wyreżyserowany przez niejakiego Oza Perkinsa, twórcę, który już powoli wyrabia sobie coraz mocniejsze nazwisko, jeśli chodzi o kino gatunkowe właśnie, i który przy okazji jest też synem legendarnego Antoniego Perkinsa, grającego między innymi rolę Normana Batesa w takim tam mało znaczącym horrorze czy thrillerze. Małgosia i Jaś natomiast, jak sama nazwa wskazuje, jak się pewnie domyślacie, jest reinterpretacją klasycznej baśni braci Grimm o rodzeństwie, które trafia do chatki wiedźmy, której celem jest oczywiście pożarcie naszej pary bohaterów. Tutaj jednak troszkę ta konwencja zostaje zmodyfikowana, aczkolwiek Oz Perkins opowiadał w wywiadach, że będzie starał się trzymać bardzo blisko tego dosyć mrocznego tonu i charakteru oryginalnej baśni. Modyfikacja tytułu natomiast jest podyktowana oczywiście
Polityczną poprawnością.
Skup się, nie. Modyfikacja tytułu jest tutaj podyktowana tym, że ta fabuła koncentruje się jednak na naszej Małgosi. Jest to w zasadzie historia coming to age dla tej właśnie bohaterki, która zresztą jest starsza od swojego brata. Jeśli natomiast widzieliście niesamowicie klimatyczny zwiastun do tego filmu, no to też zdajecie sobie sprawę z tego, że choć trzon całej historii pozostał niezmienny i mamy nasze rodzeństwo szwendające się po lesie, aż nie dociera do chatki wiedźmy, to jednak pewne elementy tej historii, pewne szczegóły będą się znacząco różnić, wpływając na wymowę całości. Przede wszystkim jeśli chodzi o postać naszej wiedźmy, która nie tylko ma tutaj całe backstory, ale też nawiązuje się pewna bardzo ciekawa relacja między właśnie Małgosią a naszą wiedźmą. Nie będę mówił co dalej, żebyście mogli sami to sobie odkryć, natomiast no jest to bardzo istotne dla wymowy całego filmu. Oczywiście jak na baśń przystało, musimy mieć tutaj morał, więc o czym jest ta historia? Ano odniosłem wrażenie, że jest to bardzo życiowa lekcja na temat tego, że nikt wam nie da nic za darmo. Jeśli liczycie na jakiś prezent, to musicie też liczyć się z tym, że coś innego zostanie wam odebrane jako zapłata. I to jest coś, co w zasadzie puszcza w ruch wszystkie wydarzenia w ramach tego filmu, ale też coś, do czego nasza bohaterka, czyli Małgosia, będzie musiała sama dojść. Jednocześnie, jak się pewnie domyślacie, z racji tego, że cała historia koncentruje się na Małgosi i jest w dużej mierze, no właśnie, historią coming of age, historią o jej dorastaniu i o jej transformacji z dziewczynki w kobietę, no to mamy tu oczywiście refleksję nad miejscem kobiet w świecie oraz jak postrzegana jest ich wolność czy niezależność. Nasza Małgosia, nasza Gretel bardzo szybko staje tutaj przed wyborem, że albo będzie komuś usługiwać, co w praktyce będzie oznaczało oddawać swoje ciało, bo w oczach swojego potencjalnego pracodawcy najwyraźniej tylko to ma jakąkolwiek wartość, albo wypad do lasu głodować. Dlatego też alternatywa do tego, czyli podążanie swoją własną ścieżką i realizowanie swojego potencjału, jest po raz kolejny zresztą utożsamiane właśnie z byciem wiedźmą. Tak samo jak w The Witch Roberta Eggersa. Kobieta, która nie jest posłuszna, nie zamierza grzecznie zająć miejsca, które ktoś jej wyznaczył, jest czymś niebezpiecznym. Kobieta, której nie można kontrolować, zaczyna budzić obawy, zaczyna być nieprzewidywalna. W ten właśnie symboliczny sposób zarówno u Eggersa, jak i tutaj u Perkinsa wiedźmy z bycia po prostu jakimś mrocznym zagrożeniem stały się, no właśnie, uosobieniem niezależności i wolności, zgłębiania wiedzy, czyli czymś, co w takim patriarchalnym ujęciu jest najbardziej niebezpieczne i z czym trzeba walczyć. No i nasza Małgosia zmierza w linii prostej właśnie w tym kierunku. Ale tak się składa, że ona jednak nie jest do końca niezależna, bo jest jeszcze nasz drugi tytułowy bohater, czyli jej młodszy brat, którym Małgosia się opiekuje i o którego próbuje dbać. I tutaj pojawia się jeszcze jeden motyw przewodni, który moim zdaniem nie zostaje do końca zrealizowany, ale nawet napomknięty jest czymś naprawdę interesującym, czyli ta sytuacja, w której mamy bliską osobę, na której nam zależy, ale która jednocześnie sprawia, że nie możemy rozwinąć się tak, jak mógłby wskazywać na to nasz potencjał. I to jest coś, co może rezonować z masą osób, bo wielokrotnie zdarza się tak, że na przykład mamy okazję wyjechać gdzieś na jakąś naprawdę prestiżową uczelnię, albo gdzieś do naprawdę prestiżowego miejsca pracy, albo faktycznie rozwijać swoją pasję czy swoje umiejętności w miejscu oddalonym od domu, no ale tutaj na przykład w domu czeka jakaś osoba, którą musimy się opiekować, albo tutaj pracuje ktoś, z kim chcemy pozostawać w związku. To są sytuacje, z którymi mierzy się masa osób, gdzie mimo wszystko każdy musi sam osobiście, indywidualnie zdecydować, co jest dla niego najważniejsze, co ma ten największy priorytet, gdzie wypracować kompromis. I mam wrażenie, że bardzo ciekawie, w symboliczny sposób, taki mocno metaforyczny, ogrywa to właśnie ten film, gdzie mamy naszą bohaterkę, której przyszłość jest dosyć jasno rozrysowana i ona stara się jakoś znaleźć swoją drogę między właśnie przeznaczeniem, które wydaje się jej być pisane, a odpowiedzialnością wynikającą z opiekowania się swoim młodszym bratem. Tematycznie zatem ten film jest moim zdaniem naprawdę bardzo ciekawy i sporo można z niego wynieść, nawet mimo tego, że scenariusz jest naprawdę prosty. Historia, która ma tutaj miejsce, jest na tyle nieskomplikowana, że można by ją streścić w jednym zdaniu. Natomiast cała reszta to są rzeczy, które my jako odbiorca jesteśmy w stanie z tego wyciągnąć i rzeczy, które my jako odbiorca jesteśmy w stanie zinterpretować. To sprawia, że film dla części osób pewnie wyda się bardzo pretensjonalny i wyda się mocnym przerostem formy nad treścią, ale jeśli jesteście w stanie kupić tę stylistykę, tę logikę snu, jaką film się posługuje, ten klimat wywołany przez długie, bardzo powolne, niespieszne sceny połączone z taką bardzo psychodeliczną muzyką, to wówczas myślę, że trafi to do was. Ale bądźcie ostrzeżeni, na pewno nie jest to produkcja dla każdego. Myślę, że w dużej mierze mój pozytywny odbiór tego filmu wynika też z naprawdę fantastycznej pracy aktorów, przede wszystkim Sophie Lillis, która wyrasta na jedną z, myślę, najlepszych młodych aktorek, mając za sobą rolę w It i sequelu, ostatnio w tym Netflixowym serialu This is Not Okay, czy jakoś tak. I myślę, że jeszcze wiele bardzo ciekawych ról przed nią, bo mimo że powiedzmy, że jej akcent nie był zbyt udany, w teorii powinien brzmieć jak angielski, ale w rzeczywistości brzmiał jak Amerykanka udająca angielski akcent, ale fakt, że w zasadzie cały film jest niesiony na jej ramionach, to myślę, że jest to dobry wyznacznik również jej talentu. Poza Sophie Lillis naprawdę bardzo, bardzo dobra jest Alice Krige. To jest aktorka, która do tej pory zasłynęła przede wszystkim rolą królowej Borg ze Star Treka, ale tutaj jako wiedźma jest niesamowicie hipnotyzująca. Moim zdaniem wypada fenomenalnie, szczególnie, że warto też to zaznaczyć, to jest niby horror, ale z drugiej strony widać, że nie jest jego celem przestraszenie kogokolwiek, raczej wywołanie, powiedzmy, tego uczucia niepokoju i zagrożenia permanentnego. Tak naprawdę nie dzieje się tutaj absolutnie nic strasznego, nie mamy żadnych drastycznych scen, nie mamy do czynienia z żadnymi jumpscarami. Po prostu atmosfera jest naprawdę przytłaczająca i wiele scen naprawdę stara się po prostu wprowadzić nas w ten nastrój. Więc przygotujcie się na bardzo powolne sekwencje chodzenia po lesie. Przygotujcie się na to, że cały film jest kręcony w taki dziwny sposób, gdzie wszystko jest wycentrowane i kadry zawsze są bardzo tłoczne, powiedzmy, bardzo ciasne. Co na dłuższą metę męczy, ale to ma męczyć, to ma u nas wywoływać to poczucie klaustrofobii, tym bardziej, że większość akcji tego filmu dzieje się albo w lesie, który jest wybitnie niegościnny, albo już w domu wiedźmy. Gdybym miał do czegoś ten film porównać, to powiedziałbym, że jest to coś pomiędzy The Witch Eggersa a Mandy Cosmatosa. Coś pomiędzy. I mam wrażenie, jakby Perkins stwierdził, że kurczę, chciałem nakręcić taki film jak The Witch, ale z drugiej strony ta stylistyka Mandy jest najlepsza. <laughs> I powstało z tego właśnie Gretel and Hansel. I dla smaku albo w ramach wisienki na torcie możecie sobie do tego dodać jeszcze inspiracje płynące z włoskiego klasycznego horroru, filmów Mario Bavy chociażby. Zresztą muzyka, jaką słyszymy w tym filmie, to jest też coś, co przywodzi na myśl kompozycję słynnego zespołu Goblin. Jednocześnie uczciwie powiem, że najprawdopodobniej ten film podoba mi się bardziej niż będzie się podobał większości osób, bo po prostu trafia w moją estetykę. Bardzo podoba mi się to, jak ta produkcja wygląda, bardzo podobają mi się wszelkie wybory operatora kamery, bardzo podoba mi się muzyka, podoba mi się kompozycja kadrów. Nawet powiem wam szczerze, że coś, czego normalnie nie znoszę, czyli narracja z offu prowadzona w tym wypadku przez bohaterkę, która brzmi trochę tak, uczciwie podchodząc do sprawy, brzmi tak, jakby w którymś momencie producent stwierdził, okej, nikt, nikt nic nie będzie rozumiał z tego filmu, niech bohaterka tłumaczy, co myśli i co robi. <laughs> Kojarzycie, jak to wyglądało w Ad Astrze, prawda? I trochę tutaj tak to wygląda, ale z drugiej strony w połączeniu z tym klaustrofobicznym klimatem, z tymi pięknymi zdjęciami, z tym klimatem niepokoju i z tą staroświeckością, która bije z tej produkcji, właśnie te skojarzenia tutaj z włoskimi horrorami myślę, że mi się nasuwają, to dorzucając do tego tę narrację z offu, to jeszcze mi podbudowuje ten taki dziwny, senny, oniryczny klimat, gdzie normalnie bardzo by mi to przeszkadzało, a tutaj jest inaczej. Jeśli lubicie tego typu filmy, jeśli oglądając horror jesteście w stanie po prostu rozsiąść się wygodnie i wprowadzić się w stan takiego lekkiego transu. Nie wiem, czy zrobicie to sami, czy za pomocą jakichś totalnie legalnych substancji chemicznych, to już od was zależy, ale bardzo ważne jest to, żeby wprowadzić się w ten klimat. Więc zadbajcie o odpowiednie otoczenie, odpowiedni nastrój i wówczas wydaje mi się, że będziecie mogli coś fajnego z tego naprawdę onirycznego, powolnego filmu wynieść. No ale tak czy siak ja się bawiłem naprawdę bardzo dobrze podczas seansu. Nie nazwałbym tej produkcji najlepszym horrorem, jaki widziałem, czy coś takiego, ale niewątpliwie jest to bardzo ciekawa produkcja i naprawdę fajny sposób na to, jak opowiedzieć współcześnie dosyć klasyczną historię, jednocześnie dbając o to, by była wierna klimatowi oryginału. Także duże propsy dla Osgooda Perkinsa, ja czekam na jego kolejne filmy, myślę, że jest to niewątpliwie twórca, którego warto będzie śledzić, a wam dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, cześć! Na sam koniec jeszcze, słuchajcie, powiem tak, poza konkursem, bardzo fajne, bezalkoholowe piwo. Mango Ale z browaru Grodzisk, naprawdę super, dostępne w Żabkach zdaje się, więc łatwo na nie trafić. Jeśli ktoś lubi rzeczy owocowe, ale i za słodkie, to myślę, że może przypaść do gustu. No, ale to tak już poza konkursem. Trzymajcie się, cześć.